Cześć. Mamy dziś chyba ostatni dzień naszego wyjazdu. Yy, mamy piątek, byliśmy tutaj równe siedem dni. Wszystko co dobre szybko się kończy, więc trzeba się zbierać do domu. Idziemy jeszcze na ostatni raz na plażę. Yy, ostatnio wam opowiadałam, że były jakieś małe dziwne robaczki. Yy, wyczytaliśmy, że to są wciornastki. Yy, potocznie się to nazywają przecinaki. Przecinki, przepraszam, przecinaki, przecinki. Ale są niegroźne, one bardziej denerwują, bo one nie gryzą, tylko chodzą i swędzi po prostu skóra. Myśmy musieli się zwijać, bo no jednak Lidia jest malutka i, i troszkę się o nią baliśmy, bo nie wiedzieliśmy, co to jest. E, no, także tak jak mówię, idziemy jeszcze na plażę, przyjdziemy, będziemy się pewnie jeszcze się pokąpiemy, pojedziemy, z powrotem znowu pewnie sobie gdzieś zjedziemy na noc i zjedziemy na noc i w sobotę będziemy w domu.
Przyszliśmy z plaży w ostatnim dniu. Częściowo żeśmy się popakowali. Idziemy coś zjeść na obiad, dopakujemy się i będziemy wyjeżdżać.
Cześć, mamy sobotę. Wczoraj dojechaliśmy koło godziny dwudziestej drugiej trzydzieści. Jesteśmy koło w okolicach Poznania przy S jedenaście. Teraz jeszcze co po niektórzy jedzą śniadanko. Mamy godzinę, którą koło ósmej jest?
No.
Mamy koło godziny ósmej i będziemy się zbierać w stronę domu. Zostało nam jakieś czterysta trzydzieści pięć kilometrów. Z tym, że teraz będzie, myślę, fajna droga. Także zbieramy się w drogę dalej.
Zjechaliśmy na pierwszy postój za Wrocławiem w stronę Katowic na A cztery. Pierwszy parking, jaki był gdzieś siedem kilometrów chyba od bramek. Na bramkach było, był trochę korek. Zobaczymy, co będzie później przy, przy płatnościach. Toalety tutaj są czyste, więc, więc fajnie, żeśmy trafili na fajny postój. Sobie robimy właśnie prawie kawkę, zupki, bułeczki. Mama serwuje bułki. Z czym? Z serkiem, z paprykarzem,
Serki z naszą żywiecką.
z szynką. No i zrobiliśmy, ile teraz zrobiliśmy gdzieś od rana?
Dobra. No, z dwieście kilka.
No, z dwieście parę kilometrów zrobiliśmy. Czyli z dwieście jeszcze ponad nam zostało do domu. Także tak jak mówię, szybka kawa i jedziemy dalej. Jesteśmy, dojechaliśmy, mamy godzinę w pół do trzecią, czternastą trzydzieści chyba gdzieś, nie? Coś takiego jest. Dotarliśmy. Będziemy pomału wjeżdżać, ustawiać się, wypakowywać.